Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj vlog o patchach, aktualizacjach, czymś, co ostatnio jest naprawdę nie za dobrze robione. Ostatnio mówiłem o War Thunderze, że patch, który wyszedł, ma masę bugów. Teraz wyszedł patch do Armored Warfare i również jest tutaj cała masa narzekania, że dużo rzeczy nie działa, dużo nowych rzeczy zostało popsute, dużo rzeczy, które miały zostać naprawione, nie zostały naprawione. Nie chcę się tutaj skupiać na poszczególnych błędach, bo nie o to w tym chodzi. Po prostu tak jak wy, lubię, jak dostajemy nową zawartość, która jest sprawdzona, przetestowana i dopięta po prostu na ostatni guzik, po to, że jak już ją zgramy, no to możemy się cieszyć nią i płacić tym firmom, jeśli uznamy to za stosowne, bo na tym ten biznes powinien polegać i tak się to powinno kręcić. Tymczasem, wiecie, to nie jest problem jednej firmy, bo w Wocie też już co prawda nie gram, ale dużo znajomych mówi, że dalej co patch, to jakieś tam błędy są nowe, więc tak być nie powinno. Oczywiście to nie jest tak, że każdy patch w każdej grze, który wychodzi, no to <laughs> robi tylko masę nowych błędów i jest do niczego, bo ostatecznie i tak te wszystkie błędy, a przynajmniej część z nich zostaje tam w jakimś kolejnych dniach poprawiana. Tylko pozostaje zawsze ten taki niesmak, dlaczego to tak jest robione. Moim zdaniem po prostu z powodu braku zawodowych testerów. Kiedyś wszystkie gry miały zawodowych testerów, beta testerzy. To była kiedyś nazwa, która coś znaczyła. Teraz beta testerem jest praktycznie każdy, jeszcze on musi za to płacić często, a w efekcie jak są jakieś błędy, to większość graczy nawet jak je widzi, to w ogóle tego nie zgłasza, bo najczęściej jest to uciążliwe zgłaszanie i tak dalej, i tak dalej. Większość graczy w ogóle, jak jest na przykład teraz Armored Warfare jest w beta teście, oczekuje od gry, żeby działała bardzo dobrze. Co z tego, że to beta, jak się już za nią płaci, to i tak nie powinna to już być żadna beta, tylko produkt pełnoprawny. To samo mówiłem o War Thunderze, to samo mówiłem o World of Warships i o wszystkich innych grach tego typu. Jeżeli się już za jakąś grę płaci, no to to już powinien być produkt finalny i ewentualnie powinien być tylko właśnie ulepszany.
Więc to do mnie nigdy nie przemawia. No, jestem starej daty graczem, więc od początku powstawania gier mam do czynienia z grami, więc znam całą historię gier. I tak jak mówię, kiedyś tak nie było. Kiedyś po prostu siedzieli beta testerzy, cisnęli w grę, sprawdzali wszystko, co nie działa, robili najgłupsze rzeczy, jakie tylko można zrobić i wymyślić, po to właśnie, żeby sprawdzić tą grę na 1000 sposobów, bo wiecie, jacy są ludzie. Każdy będzie próbował znaleźć jakieś glicze, wymyślić coś, czego twórcy nie przewidzieli i położyć grę. No, nawet byli tacy ludzie, którzy się w tym specjalizowali swojego czasu. Dlatego beta testerzy nie mieli łatwego zadania, ale wszystko to jakoś całkiem nieźle działało. Co prawda, no, kiedyś te gry nie były aż tak bardzo skomplikowane. Teraz najwięcej glitchy jest właśnie w grafice, ale z drugiej strony wymagamy, żeby grafa była rewelacyjna. Jak jest kiepska grafika, to wszyscy narzekają. Wiecie, bardziej i tak z tej porządnej grafiki korzystają ludzie, którzy mają porządne karty graficzne, porządne komputery. Dlatego teraz jest znowu kwestia optymalizacji, żeby każdy sobie mógł pograć i coś tam na tym ekranie sensownego widzieć. Ta optymalizacja też w wielu momentach jest kiepska w różnych grach i nie wiem, czemu tak jest robione, bo dużo osób posiada przecież słabsze maszyny, a też chętnie by pograło, nawet zapłaciło. Tymczasem wielu twórców traktuje ich po macoszemu. No tutaj jeśli chodzi o firmy, które największy nacisk dalej na to stawiają, to jest Blizzard. Zauważcie, że wszystkie gry Blizzarda, które wychodzą, są ekstremalnie dobrze zoptymalizowane. Chodzą pod naprawdę badziewnym sprzętem i no Blizzard na to zawsze stawiał i dalej stawia, może już nie aż w takim stopniu jak kiedyś, ale no te grafiki Blizzarda zawsze wyglądały przyzwoicie, zawsze miały jakiś swój styl, może nie były, no zobaczmy na StarCrafta na przykład dwójka, to nie był jak wychodził jakiś mega majstersztyk graficzny i tak dalej, ale grafika mogła się podobać, działała pod naprawdę badziewnymi kompami. Tak samo Diablo 3, to był akurat przy premierze i ten totalny, totalny zawód, bo no, nie udźwignęły serwery tego wszystkiego. No tak to jest, jak jest gra online i nagle przyłącza się kilka milionów ludzi. Ale pomijając to, gra była też nieźle zoptymalizowana, no a przede wszystkim dalej jest, cały czas to jest wszystko poprawiane tyle lat po. Więc dużo firm mogłoby się uczyć od innych.
No i przede wszystkim wydaje mi się, że tutaj cały czas jest brak właśnie tych zawodowych beta testerów, którzy mieliby nie grać i się bawić, tylko właśnie mieliby grać i szukać błędów, je naprawiać. Bo wiecie, takie, ja rozumiem, że jest dużo błędów, których nie można wychwycić, ale na przykład jak w Armored Warfare teraz zostały dodane dziewiątki i wyszedł <laughs> taki bardzo szybko, no bo praktycznie od razu błąd, że pociski odłamkowe robią zabójcze obrażenia, no i praktycznie wystarczy tylko nacelować na pojazd i obrażenia wchodzą, więc gra przestała mieć jakikolwiek sens, a tym bardziej, że na przykład Abramsy nie mają tych pocisków i <laughs> muszą się męczyć i na 100% przegrają walkę z takim T90MS-em, więc no jakaś tragedia i rozpacz. No i czegoś takiego na przykład nikt mi nie wmówi, że tego nie można było przetestować. To już widać gołym okiem, że absolutnie nikt tego nie testował i nie sprawdzał. No bo jak coś takiego można przegapić w testowaniu? No nie da się, no po prostu się nie da. To tak jakby ktoś przegapił to, że się gra nie włącza. No testowałem, no i nie widziałem, że się gra nie włącza, no ludzie. Więc no jakieś kosmosy się dzieją. I no nie chciałbym, żeby ta gra szła drogą, czy to Wargamingu, czy właśnie Gaijina, bo to jest kiepska droga. Dużo osób po prostu bardziej nerwowych robi uninstall i już klient sobie poszedł. Bo wiecie, jak się robi PR, robi się przedsmak każdemu, że zobaczcie, dostaniemy tyle nowych czołgów, jakieś nowe misje, nowe mapy, wszystko super. No i człowiek się nakręca. Sam się nakręca, no tak to działa. No dobry PR robi po prostu robotę i każdy już się nie może doczekać, aż sobie zagra w jakiejś aktualizacji. To nieważne jakiej gry, czy to jest właśnie World of Tanks, War Thunder, to jest obojętne. Chodzi o nas, o graczy, my tutaj czekamy, chcemy nową zawartość, ale chcemy właśnie bardziej od tej nowej zawartości. No ja bym był skłonny poczekać nawet i miesiąc, 2 miesiące dłużej, ale dostać coś, co już jest przetestowane, działa i wszyscy będą to chwalić i będą pełne serwery, no bo przecież o to w tym właśnie chodzi. Dlatego, no nie wiem, powiedzcie w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie, co te wszystkie firmy, bo to nie jest tylko jedna firma, tylko dużo jest tych firm, właściwie tutaj odstawiają i według was gdzie leży problem, czy właśnie to jest wina, że nie ma tych zawodowych beta testerów, czy po prostu nie wiem, może to się specjalnie robi, może to jest też jakiś chwyt marketingowy jakikolwiek, że no wydajemy wszystko zbugowane, żeby to potem poprawiać, ale a żeby było szybciej, bo to się bardziej opłaca. Nie wiem, może ktoś z nas zna jakieś tego typu sztuczki marketingowe, ale no wątpię, żeby to działało na korzyść gry, ale może jakoś działa.
Może podświadomie lubimy tandetę, <laughs> ale wątpię. No tak samo zresztą zobaczcie, jest ta sama historia w ogóle w grach pudełkowych, normalnie tam płatnych. Wychodzą gry zbagowane totalnie. No dużo szukać. No ostatnio Fallout wyszedł pełen bugów, Assassin's Creed wychodzą pełne bugów, niektóre nawet ledwo, ledwo żyją po prostu. Co to jeszcze? Batman też wychodził, jakaś rozpacz i tragedia była na peceta. No przecież to można wymieniać no, godzinami. Teraz Battlefield wyszedł też z kolei w inną stronę. No, grę tak pocięli, że dostajemy, nie wiem, chyba DLC dostajemy na dzień dobry. Z tego co widziałem, nic praktycznie nie ma, żadnej zawartości, ale za tydzień będzie DLC i będzie można kupić drugą taką samą praktycznie zawartość jak podstawki. No chore. Inaczej tego nie da się określić. Nie wiem jak ten rynek będzie sobie dalej radził. W końcu to wydaje mi się, że gracze podziękują, już troszkę dorosną, wiecie, no wszyscy się starzejemy, jeśli chodzi o granie. Rozgrywka dalej zostaje, część z tego wyrasta, część się dalej dobrze bawi. No ale nasze wymagania z wiekiem wydaje mi się, że jednak rosną. Wiecie, jak mamy tam 10 lat, no to byle badziewie nas zadowoli. Chociaż oczywiście nie wszystkich, mówię tak w miarę ogólnie, ale jak już mamy 15, no to zaczynamy widzieć coraz więcej błędów i nam się zaczyna nie podobać, tym bardziej jak odkładaliśmy kasę długo i nagle jest ząg. Jak mamy 20, to już w ogóle. A tego, no nie wiem o co tutaj chodzi, ja jestem po prostu lekko tym zdziwiony, zawiedziony. I tutaj no, sprawdzałem nawet, wiecie, no teraz jestem na forum angielskim Armored Warfare i też mamy tyle stron wypisywania błędów, co nie działa, co miało być poprawiane i no masakra, no to na wszystkich forach, wiecie, tutaj nie tylko polskie, chociaż my chyba <laughs> marudzimy najwięcej, a taka już nasza mentalność. No ale co zrobić? Co zrobić, moi drodzy? Mam nadzieję, że to się w końcu zmieni, bo nie chciałbym po prostu bać się o każdego patcha. I wiecie, jeszcze najgorsze jest też balansowanie. Ja rozumiem, że balans w grach takich jak Armored Warfare, War Thunder i tak dalej musi być w miarę dobry, żeby to się wszystko kręciło, ale niektóre patche wprowadzają taki rebalans albo robią takie samograjki, typu wychodzi samolot, okręt, czołg, który po prostu gniecie system, wiecie, posadzicie średnio tępą małpę z jedną ręką i ona będzie z wami wygrywać, bo ma tak dobry pojazd, okręt, samolot.
To nieistotne, więc no wprowadzanie takiego badziewia, ja wiem, po co to jest robione, bo to jest robione po to, żeby nagle wszyscy, którzy go nie mają, zaczęli grindować, płacić, żeby jak najszybciej mieć i żeby im się wydawało, że mają skilla. <laughs> No, ale moi drodzy, żadnego skilla nie macie, po prostu gracie samograjem, który zaraz może nie być samograjem, bo wyjdzie kolejny patch i zrobi z niego totalne badziewie, a coś innego zrobi z czegoś innego samograja. To jest właśnie taki mechanizm, który sprawia, że trzeba, tak jak ja, iść we wszystkie drzewka i mieć wszystko, wtedy sobie mogą zmieniać co chcą, my po prostu tylko bierzemy inny pojazd z garażu i jest gitara, czy tam z doku, czy z czegokolwiek. No ale jest to moim zdaniem troszkę niesprawiedliwe w stosunku właśnie do graczy, no bo część tych gier po prostu no, sprawia, że musimy grać w nie miesiącami, żeby tam odblokować jakieś dziewiątki, dziesiątki. No jak szliśmy, to było bardzo fajne, doszliśmy, jest totalny krap. No i lekko można się wkrewić. Potem oglądać na YouTubie dzieci, które klawiatury rozwalają na strzępy i walą pięścią w monitor, <laughs> jak odblokują czołg, który już nie jest taki dobry, jak był. No, lepiej tego uniknąć, szkoda po prostu tych pięknych klawiatur, monitorów, no i potem tych dzieci, jak rodzic zobaczy, co zrobiły. A dlatego, no moi drodzy, dajcie znać, co wy o tym myślicie. To jest pierwszy taki vlog o grach, ale chyba zacznę je robić, bo no to, co się dzieje ostatnio na rynku, to woła o pomstę do nieba. No oczywiście, no żeby nie było, ja sobie teraz zagrałem, miałem z 50 bitew w Armored Warfare'a po tym patchu i no nie widać błędów, mi się nic nie wywala, dalej mam 60 klatek, jakichś glitchy graficznych nie widzę. No owszem, drażni trochę to, że nie ma poprawionego tego, co miało być. No jest taki lekki niedosyt, prawda? No ale no co zrobić? No mam nadzieję, że to jednak będzie wszystko poprawione, zwłaszcza te modyfikacje, te czasy przeładowania, no bo to jest, umówmy się, ważne, że poprawią szybko ten błąd z tymi pociskami burzącymi, no bo to jakaś kpina. No tam jest taki błąd, że po prostu one nie liczą pancerza czy coś takiego, więc wchodzą jak w masło. No ale jak można, mówię, coś takiego zrobić? Dobra, nie będę o tym w kółko mówił. Tak więc, moi drodzy, no dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy nie czujecie takiego samego niesmaku jak ja. I to tak jak mówię, no tutaj nie oszczędziłem nikogo, bo wszystkie firmy, no nie wszystkie, no dużo robi właśnie tak, że najpierw coś wypuszcza, a potem to naprawia i to się dzieje tak samo w grach, mówię, no, które kupujemy w pudełkach. To jest dla mnie, to woła o pomstę do nieba. Powinny być gry masowo zwracane i żądania oddania pieniędzy i może wtedy by się twórcy zastanowili, jakby dostali po kieszonce, by zabolało, to by przestali gnioty nam tutaj wciskać i jeszcze je reklamować jako nie wiadomo co, bo to jest po prostu oszustwo klienta. Mieliśmy dostać coś innego, dostajemy Produkt, który jest niesprawny, wadliwy, więc trzeba oddać. Jak naprawią, reklamacja po prostu ma być i tyle. No tutaj jeszcze część firm przynajmniej jest w stosunku do graczy w miarę uczciwa i na przykład daje wszystkim jakieś darmowe dni premium w ramach rekompensaty lub inne tego typu rzeczy. No to widać wtedy, że im jest chociaż przykro, że coś nie wyszło, się starali. No czasem też tak bywa, ale to nie może być tak, że co patch, to no coś znowu nie wyszło. No nie o to w tym chodzi. Ja wiem, że te gry są coraz bardziej skomplikowane, ale z drugiej strony też ich budżety są coraz większe, więc no, powinno im być łatwiej to wszystko ogarniać, a jakoś tak się nie dzieje. Taki trochę negatywny, kurczę, wyszedł materiał, no ale no co dobrego można powiedzieć w takiej sytuacji? No niewiele. No i tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. A wam standardowo życzę, tak jak i sobie, żeby następne aktualizacje do wszystkich gier, w które grałem, gram i wygracie, były jak najlepsze, żebyśmy się mogli wszyscy cieszyć z tego, że mamy nową zawartość, a nie się denerwować, że nowa zawartość nie działa. Trzymajcie się, cześć!